Państwa, sekretne miejsce.
Zobaczyć jeszcze jedno pomieszczenie.
I uwaga. Siądźcie sobie wygodnie, złapcie się czegoś, zobaczcie, co tu się dzieje. Motorynka tutaj stoi. Tu są różne gadżety, przeróżne gadżety. O kurde, nawet Pegasus jest. Plejka. Breloczki, mój Boże.
Puchar zdobyłem tym maluchem w Lanckoronie na zlocie, na pierwszym zlocie samochodów zabytkowych.
Mówisz o tym niebieskim.
O tym niebieskim.
Mhm.
Jako najładniejszy Fiat 126 P zlotu.
No i wcale nie jestem zdziwiony. Tam mamy piłkarzyki, kurde. Kiedy ja to ostatni raz widziałem? Jaki tu plakat. Kurczę, kombi pierwsza seria, no bomba. Jeszcze kto wie, czy nie gdzieś tutaj robione zdjęcie, nie?
Nie.
Nie?
Oryginalny plakat z tamtych lat.
Tak, tak, ale nie wiem, czy to nie te okolice, nie?
Być może.
Polonezów to sporo wiem, że tam na Podhalu w Zakopanem.
Zdobył się.
Czekaj. No i to jest prawdopodobnie taki, jak miał Rysiek Ochódzki. Wiesz, bo on miał, jeśli dobrze pamiętam, brązową tapicerkę, czyli taką tą eksportową, jakby lepszą, tak?
Rozumiem.
Wtedy.
Były też takie brązowe.
No. Czyli ten będzie przed 83 rokiem. Jeśli zdjęcie jest z epoki, no to by się to lusterko zgadzało, czyli ten jest starszy, nie? A i ten ma Polmo, czyli już wiadomo, że to jest eksportowa jakaś, tak?
Mhm. Starszy. Mhm.
Dobra, przechodzimy dalej, proszę Państwa, bo tu się sporo dzieje. Tu półeczka jakaś taka audio, wideo, coś tam, coś tam. Z dawnych lat. Takiego bratka to mam w domu. Ja pierdzielę, komputery, joysticki, Commodore.
Commodore mamy też tutaj właśnie.
Ale jajca. A ten telewizor to jest polski, czy nie? Coś tu jest Solid State.
Chyba.
No to spodziewam się, że nie polski.
Tutaj mamy też gry na PlayStation 1, to były moje gry, jak byłem młody i zostały.
Mhm. PlayStation 1, powiem Ci, że mam prawie nieużywaną. No.
To fajny skarb.
To jest tak, no.
<laughs>
Ostatnio ją doceniłem bardzo. Tu autobusy. Te autobusy to kojarzę, nie? One są chyba, no.
Tak, to są współczesne.
Taki alkohol gdzieś też kiedyś widziałem.
Tutaj jest Simson Schwalbe, 80. rocznik w oryginale z przebiegiem 10 tysięcy kilometrów.
No właśnie tak patrzę, że on jest...
A tutaj mamy Simsona z oryginalnym zestawem dla dziecka. Możesz przewozić dziecko i to jest z homologacją.
Tu dziecko może sobie siedzieć, tak?
Tak, tu ma nóżki i tu rączki trzymie.
A, fakt. Aha.
Simson też jest cały w oryginalnym lakierze. Nieraz młodego tutaj wożę tym Simsonem.
Ale to kiedyś było marzenie. Nie boisz się? Też bym się nie bał. Z ojcem pewnie. Tutaj Nyski, Warszawy, Polonezy, kurde.
Jakieś Lego. Co tu jest dalej? Tu zestaw taki widzę.
Tak.
PRL-owski kemping. O kurde! Czemu ja swoje? Czemu ja swoich nie? A ty je zbierałeś czy kupiłeś?
Nie, zakupiłem to.
Ajajaj.
Ale kiedyś zbierałem za dzieciaka.
No ja tak samo. Ile tego miałem? Mój Boże. Miałem, miałem, miałem. Kurde. Chociaż nie, no tych nie wszystkie kojarzę.
No, dużo tego było ogólnie.
Mhm. Korwetę to tak, to pamiętam, tą żółtą. To Lambo. Tego Forda to miałem, nie wiem, mnóstwo.
To też miałeś za dzieciaka?
<laughs> Tak, to w starszakach już. To dopiero w starszakach. Ajajaj. Alpine, kurde. Fajnie, że jak ktoś w taki klaser znaczkowy przywdział.
Tak jest. Tutaj mamy jeszcze jeden klaser, większy troszkę, na drugim stoliczku.
Też turbo.
Tak.
Mhm. To jest normalnie jak w muzeum. Tylko wszystkiego można dotykać. Ojeju. Jakie to było marzenie, pamiętam.
Telefon Nokia. Mój telefon kiedyś został.
Dobrze, że nie wywaliłeś.
Używałem go.
No. Ja to miałem taką, taką szaro-granatową.
Kiedyś takie Nokie to był rarytas.
Jejciu, węża i tak dalej. Bez antenki. To była chyba pierwsza, nie? Bez antenki.
Tak, tak.
To jest, czekaj.
Nie, to jest 3330, a wcześniej była 3310.
To ja miałem 30.
I granatowa.
Tak, to jednego ja miałem tamtą.
No, to ta już jest nowsza troszkę.
30, 30. 51, 10. Wymienne te panele, pamiętam. Też to było. Tu jest motoryna, ale to pryśnięte niedawno chyba.
Nie, motorynka jest oryginalna.
Co ty gadasz? Takie wychodziły?
W 88 roku wychodziły takie brązowe właśnie motorynki. W pełnym oryginale, zarejestrowana z plombami na silniku.
Uuu.
Też bardzo mało jeżdżona.
Czekaj, ile ich jest tutaj w pełnym oryginale? Tam są raz, dwa, trzy.
3, 4, 5, 6. Ta jest z rachunkiem zakupu. Praktycznie nie jeżdżona, co widać po podnóżkach, że nie są poniszczone.
Kurde, dobrze, że się zdecydowałeś mi sprzedać tą jedną. Bardzo ci dziękuję, Paweł. <laughs> Nie, no nie ma szans, ja sobie robię.
Simson w pełnym oryginale z przebiegiem 4000 km. Z oryginalnym pokrowcem na siedzenie.
No już mi normalnie
Fabrycznymi oponami. 88 rok Simsona.
8, 8, pełen oryginał. Mhm. Szkoła podstawowa w Bachowicach. To są cudowne rzeczy, kurde. Poszły na złom pewnie nie raz. Rower, no taki gdzieś widziałem, ale w dużo gorszym stanie.
To jest ruski rowerek.
Wiesz, gdzie widziałem taki rower? W muzeum w tych Modliszewicach pod Końskimi. A w ogóle to nie macie daleko.
Bardzo, bardzo fajne muzeum.
Byłeś czy nie?
Właśnie nie byłem.
To koniecznie, obowiązkowo.
Tam stoi Polonez od mojego kuzyna, od którego kupili tego Polonez Truck zielony, BLD.
No jest tam, tak.
No to jest od kuzyna mojego, z Oświęcimia Polonez.
No. Koniecznie przyjedźcie, naprawdę. Obowiązkowo. Tutaj literatura, motor. Nie chcę.
Gazetek jest sporo różnych.
No.
Motor.
Odkurzacz też jakiś taki, kurde, używany w ogóle kiedyś, czy nie?
Nówka. Jest też pudełko z metką fabryczną.
Właśnie wygląda jak nówka. No i to jest po prostu petarda.
Z oryginalnym pudełkiem.
Mhm. Ty, ale to... Jakie to jest auto?
Fiat Coupe. Tutaj jest pudełko od niego.
To jest napisane w środku. A, tak, no. Mogę go wziąć w rękę?
Jasne.
Szczerze mówiąc, chyba nigdy nie miałem. Jak byłem mały, to nie miałem go.
Mhm.
Tak, to sobie tylko patrzę, jak to wygląda. Jest lżejszy niż mi się wydawało, że będzie.
Tutaj jest zdjęcie malucha, tego niebieskiego.
Leciutki.
W takich warunkach był przechowany.
A ile przestał?
Kurde, nie powiem Ci, bo to był zakup od wnuka, że tak powiem dziadka, ale ma przebieg 23 tysiące kilometrów.
Kawał czasu, nie?
Tak, tutaj jest.
A co z tym Fiatem?
Fiat jest, ale aktualnie nie tutaj.
Okej, dobra. Tu świeżo po wyjęciu widzę.
Tak, jak wyciągany był.
Oj, oj, oj. Tutaj kolega Adam, widzę.
Tutaj masz też zdjęcie fajne.
O tak. O tym samochodzie nieraz wspominałem. Nadal tak wygląda? Nic się nie zmieniło?
Nadal w bardzo fajnym stanie.
Dobra.
Nic nie było przy nim w ogóle robione. Tak jak wyjechał, tak jest.
Czad. Nie parkować, tablica jakaś szkolna, tutaj pelikan. O, białego pelikana to miałem.
Pelikan też w ładnym stanie, oryginalnym.
No, tylko że ja, jeśli dobrze pamiętam, to miałem czarne te rączki i czarne siodełko. Albo może źle zapamiętałem.
To jest...
Mhm. Zakatowałem go, pamiętam.
Tak.
No, <laughs> no nie <laughs> miałem litości dla niego.
<laughs>
Simson, jakie to było marzenie. Kurde, kiedyś moje.
Takiego właśnie miałem na praktyki, jeździłem do szkoły na takim Simsonie. Taki sam kolor i postanowiłem, żeby kupić takiego samego.
Mhm. Czadowo.
No i tu kończymy, proszę Państwa, orzeszkiem jeszcze. Co on tu ma napisane?
Nieczytelne troszkę.
Nie widać breloczków. Ile? Tu jest jeszcze więcej. Guma Donald. Tu też były historyjki, ale to już były mniej ciekawe.
Nigdy nie rozpakowane gumy oryginalne. Nigdy nie wyjmę.
To weź podtrzymaj, to ja rozpakuję, dobra? <laughs> Jajka. Wilki zając, kurde.
Gry działają. Włożyć baterię, można grać.
Tak?
Tak jest.
Nawet w tym samym kolorze miałem te jajka. No dobra, proszę Państwa, tu kończymy i idziemy zaraz do malucha. Tam są jeszcze, widzę, lampki choinkowe. Nigdy nie rozpakowane chyba, albo rozpakowane i świetnie zachowane. Pięknie. Jeszcze tutaj tylko zrobię jakąś foteczkę.
Jasne.
Cyk. Nie, wiesz co, ja to muszę wejść chyba tutaj, to będzie więcej widać.
Czekaj, my wyjdziemy. Tu masz jeszcze takie fajne.
O. Cyk. Dobra. Mój pojazd świadczy o mnie. To tyle z tego pięknego muzeum. O, taką tablicę też chciałbym mieć. Tu fajne plakaty, ale w zasadzie to są chyba całe czasopisma, magazyn kolekcji. Czadowo. Bomba. Polonez sobie stoi, a my zaraz, proszę Państwa, zaczynamy nagranie z tym maluchem.